Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. W tym filmie przedstawię i krótko opowiem Ci o moim zdaniem 5 najlepszych książkach o treningu i o kalistenice. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od pierwszej książki, która jest dosłownie klasykiem i jest to Bądź sprawny jak Lampart doktora Kelly'ego Starretta. To jest książka, która jest kompendium wiedzy, jeśli chodzi o mobilność i jeśli chodzi o podstawowe ćwiczenia siłowe. Super wytłumaczone jest w tej książce, w jaki sposób wykonywać podstawowe ćwiczenia, takie jak przysiad, takie jak pompka, podciąganie, nawet stanie na rękach. Wszystko jest tutaj opisane bardzo poprawnie i bardzo dokładnie. Oprócz tego jest tutaj naprawdę mnóstwo, ale to mnóstwo ćwiczeń mobilizacyjnych, dosłownie setki tych ćwiczeń tutaj są przedstawione i osoba, która ma jakieś problemy z mobilnością, dzięki tej książce będzie mogła sobie zdiagnozować te problemy i potem ma tutaj zaproponowane konkretne plany treningowe i konkretne ćwiczenia, które powinna wykonywać, jeśli akurat w tym wzorcu ruchowym ma jakiś problem. Tak więc książka doskonała i jeśli osoba ćwiczy kalistenikę czy na siłowni, po prostu powinna zaznajomić się z tą pozycją, ponieważ mobilność w treningu jest bardzo ważna. Lecimy do następnej pozycji. Tak więc kolejna książka to Kalistenika więcej niż siła Czarka Dymkowskiego. Ta książka jest genialna, ponieważ dla osób początkujących w tej książce dosłownie znajduje się wszystko. Cała wiedza, jeśli chodzi o kalistenikę dla osób początkujących, skumulowana w jednym materiale. Wszystko o mobilności, o ćwiczeniach rozciągających, o poprawnym wykonywaniu ćwiczeń, o planowaniu treningowym w zależności od celu. Dosłownie tutaj jest wszystko, tak więc bardzo serdecznie polecam tę książkę. Następna pozycja to periodyzacja treningu siłowego w sporcie. Ta książka przede wszystkim jest dla trenerów przygotowania motorycznego. Jeśli ktoś przygotowuje jakichś zawodników pod dany sport, to wtedy ta książka to jest moim zdaniem obowiązkowa pozycja, ale jako trener i też jako osoba ćwicząca naprawdę bardzo dużo dowiedziałem się z tej książki i ona bardziej wyjaśnia perspektywę planowania takiego długoterminowego. Ona nie skupia się na planach treningowych tylko takich na 8 tygodni albo zrobieniu jakiejś jednej konkretnej jednostki treningowej. Ona dosłownie pokazuje tę perspektywę, w jaki sposób zaplanować swój trening na następny rok i w jaki sposób wymierzyć, żeby Twoja forma najlepsza była na przykład w momencie, kiedy są zawody. Oprócz tego w książce wyjaśnione jest, w jaki sposób powinieneś trenować w zależności od tego, co chcesz osiągnąć. Jeśli bardziej zależy Ci na hipertrofii, to powinieneś w taki i w taki sposób trenować, a jeśli bardziej na sile, to w taki i w taki. I w zależności od tego, jaka jest Twoja dominująca dyscyplina, to też ta książka proponuje, na jakim rodzaju treningu najbardziej powinieneś się skupić. Kolejna pozycja, której nie mam w wersji papierowej, to książka Overcoming Gravity, o której już nieraz wspominałem w swoich filmach. To jest książka, która jest kompendium wiedzy dla gimnastyków sportowych. Znajdziesz tam dosłownie wszystko. Jeśli chodzi o technikę ćwiczeń takich jak muscle up, stanie na jednym ręku, presy do stania na rękach, muscle upy na kółkach gimnastycznych, back lever, tam jest dosłownie wszystko. Ćwiczeń jest bardzo dużo podanych i też jest bardzo dobrze wyjaśnione, w jaki sposób programować plany treningowe dokładnie pod kalistenikę. Tak więc chyba jest to najlepsza książka na rynku, jeśli chodzi o kalistenikę. Ona ma też kilkaset stron, więc naprawdę dużo i też przyznam się sam, nie czytałem całej tej książki, jedynie fragmentami, które najbardziej mnie interesowały, ale oczywiście będę kontynuował to czytanie, ponieważ jest tam naprawdę masa wiedzy. I ostatnia książka to Dietetyka sportowa. Dlaczego lubię tę książkę? Pomimo tego, że nie jest jakaś gruba, to wszystko dosłownie co potrzeba zostało wyjaśnione w tej książce. Jeśli chcesz wiedzieć, jak powinieneś się nawadniać, jak to jest z tymi odżywkami białkowymi, ile powinieneś przyjmować białek, tłuszczy, węglowodanów, to wszystko jest w tej książce. Tak więc plus za to, że autorzy zamieścili tak bardzo dużo praktycznej wiedzy dosłownie tylko w jednej książce. Wiadomo, że ona nie zawiera wszystkich informacji, jakie potrzebuje dietetyk, żeby układać jakieś plany żywieniowe i tak dalej, ale jeśli chodzi o otwarcie głowy na pewne takie rzeczy, które w świecie dietetyki no nie są do końca wyjaśnione, to jest ona bardzo dobra, obala też wiele mitów i patrzy na cały ten świat dietetyczny w taki chłodny, analityczny sposób, nie idąc jednocześnie w żadne skrajności, jak na przykład, że powinieneś jeść tylko tłuszcze, albo tylko białko, albo tylko węglowodany. Naprawdę bardzo zdrowe i dobre podejście do diety. Mam do Ciebie jeszcze dwie prośby. Pierwsza prośba to oczywiście zostaw suba, a druga prośba to jeśli masz jeszcze jakieś książki, które uważasz, że są właśnie godne polecenia, jeśli chodzi o trening siłowy, o kalistenikę, to napisz w komentarzu. Ja może przeczytam, może ktoś inny przeczyta. Podzielmy się tą wiedzą ze sobą. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia.